Słuchajcie, robię wymianę filtra HEPA w tej chwili w Y. I tutaj macie stary filtr, który ma ponad sto tysięcy za sobą. To jest ten dolny wkład, który jest w, w tym całym wkładzie filtra HEPA. To jest stary, to jest nóweczka. Jeden i drugi to jest oryginał, więc widzicie, jak wygląda nowy, a jak wygląda właśnie stary, zasyfiały. I ważna rzecz, bierzcie zawsze od sprawdzonych sprzedawców. Ja biorę zawsze od E V Repair takie rzeczy, bo tutaj miałem właśnie coś tam, bo nie było dostępnego i wziąłem pierwszy z brzegu wkład i on jest, to nie jest filtr węgl-, wkład węglowy, czy ten wstępny filtr nie był węglowy i właśnie miałem problem z tym, że mi śmierdziało w środku. A tutaj zobaczcie, mamy filtr węglowy, tak jak należy i jestem pewien, że tutaj z tym już będzie po prostu dobrze. Więc zabieram się za wymianę tego i będzie wreszcie znowu spokój we wnętrzu samochodu.